Już 17 marca wielka premiera mojego nowego hitu pod tytułem Stumble Guys! Kręcę kołem fortuny, to pora na Stumble Guys! Młody Bobo na głośnikach, dobrze wiesz, jak gram! Jeśli ty jesteś z nami, wbijaj, rozkręcamy bal! Nieważne jaka mapa, wiem, że i tak będzie fun! Let's go, ludziska! Jest dzisiaj ze mną Aberka i oglądamy super niesamowite Stumble Guysowe emocje!
<laughs> Ale czekaj, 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 czekaj. Czy my oglądamy, jakbyśmy byli w jakimś kinie?
Chłopie, my oglądamy lepiej niż jakbyśmy byli w kinie, bo takich rzeczy nie ma w kinie, jak normalnie niesamowite Stumble Guysowe rzeczy.
Turki! Jump!
A jeśli wam takie się odcinki podobają, to piszcie oczywiście w komentarzu, że chcecie więcej takich odcinków i oczywiście subik i łapeczka.
Reverse. Patrz.
Uuu, ty, a da się go zjeść, czy się nie da zjeść tego banana?
Bananiarz Jan! Ale to jest plastikowa zabawka, jakby, która dosłownie należy do mojej bratanicy, która nie ma 2 lat.
Co? Aha, to ja myślałem, że to jest superanckie, normalnie, patrz co chłop!
Nie, stary, ona dostała... Co chłop zrobił?
Ej, ten chłop chyba się najadł takich bananów, ci powiem, i on coś takiego potrafi robić.
Stary, ta zabawka była w zestawie z taką kuchnią plastikową, taką, wiesz, są takie itemki, że takie małe dzieci, nie wiem, na przykład, które mają rok, czy 3 lata, czy 5, czy 10, nie wiem, kurde, do jakiego to jest wieku, no nie chcę mówić, że to jest do jakiegoś wieku, ale wiecie, taka sztuczna kuchnia, no i że tam są takie, wiecie, garnki i tak dalej, to tam było <laughs> Bananiarz Jan.
No. Ta, i zbierają. No. Uuu. Bananiarz Jana, patrz, co to się w ogóle... Okej, ten gość robi coś totalnie niesamowitego!
Super S, P, S, P, S, P, S, P.
I w ogóle to jest nierealne, żeby to zrobić. A teraz bot bars!
Tak, player.
Dobra, a co ten typo...
On się, stary, zaciął.
On się chyba zaciął, ale pytanie, czy jakaś biedronka go walnie, czy nie walnie?
Ej, dosłownie się zaciął.
O, to jest pytanie. Co?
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 Ej, go wystrzelił na orbitę.
Ej, nie, no stary, no patrz, co tu się wydarzyło!
<laughs> I odpadł.
On chyba się najadł ewidentnie, widzowie, tych bananów.
Banana.
Naprawdę, ja nie żartuję, normalnie chłop tak jadł banany, że... Ej, patrz! No jak to wyliczył?
Co?
Ja też coś takiego chcę zrobić, no co?
Ej, dobra, to było dziwne. To było mocne. A ja bardzo chcę to zrobić, no.
A teraz jest boja!
Bo ja...
Oho. Ty, ale wiesz co? Słyszałem w ogóle od widzów, że to jest giga realne do zrobienia, więc może byś spróbował.
Tak, ja nie kwestionuję, że to jest nierealne. Nie, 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 ja wiem, że to jest realne.
Ty, a to jak ten kurczak robi, to jest realne w ogóle? Powiedz mi.
Jeżeli to jest twoim zdaniem kurczak, to stary jest grubo.
Znaczy nie kurczak, tylko ten, indoor.
Ja myślałem, że ty zawsze lubiłeś bardzo kurczaki i w Minecrafcie i myślałem, że wiesz, czym się różni kurczak od indyka, ale jakby spoko, spoko.
No ja lubiłem, ale wiesz, indyk też jest spoko. Indyki też są stare, normalnie superanckie.
A wiesz, jak indyk robi? Gul, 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 gul.
Wiesz, jak robi Aberka? Po! Nie, tak robi Bobek. Wiesz, jak robi Aberka? Aberka robi super odcinek ze Stumble Guys! Rozpoczynamy!
Zabierzcie mnie od niego, proszę.
<laughs> Ty, a patrz, to w ogóle kolejny chłop się bananów najadł. Patrz, co robi na Cannon Climbie. Bu, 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 bu. Widzisz to? O, ale masz Robercika, ci powiem. Normalnie super Robercik. 10 na 10. U, a tu gościu niestety odpadł na bloku. A to jest w ogóle podpis jego, tak czy nie?
No stary, widzisz jaki autograf?
Uuu, nice.
Nieźle, co?
No, ty, ja nie mam Lewandowskiego.
Nieźle. Fajne. A ja mam banana.
O, i masz Lewandowskiego autograf, więc giga naprawdę spoko.
Bananiarz Jan. Ej, od dzisiaj tak będzie, stary, patrz, na mikrofonie. A widać to u ciebie w kamerce?
No, widać, to jest normalnie.
No od dzisiaj tak będzie, stary.
Wow! Patrz, co gościu w ogóle robi. To nad...
Stary, oni są w basenie. Oni robią challenge, kto ostatni wyjdzie z basenu, wygrywa 10 tysięcy złotych.
O, to wiesz co mi się wydaje, że chyba ostatni wyjdzie indyk.
I spoiler? Spoiler?
No.
Wygra indyk.
Wow! Ale spoiler alito!
Nie żartuję.
A tu patrz, banan! Chłop bananem!
Pani trik bananiarz Jan!
Ejo, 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 pa jak gościu! Ale dostał w łepetynę!
Wow, że go nie wywaliło. O.
<laughs> Ty, bo dużo widzów pisze, że chce od ciebie skina banana.
Ej, dostał.
A Abera, dasz skina banana? Bobkowi?
No to trzymaj.
O, dziękowa! Dobra, będę miał teraz super skina banana, ale powiem wam, ta kamerka...
Że ziomek czytuje, tak, też się zgadzam.
Znaczy nie, no to jest bardzo fajna kamerka, ja taką mam często w Stumble Guys.
Jaki on ma nick?
What?
Jaki on ma nick?
The Pro Bro!
Depro bro!
Ło, ludziska, to jest legendarny człowiek, The Pro Bro!
Depro bro! Tak, to jest największa legenda w historii Stumble Guys.
No i w ogóle...
Wymyślcie sobie, kto może być najlepszym graczem na świecie? Kto może być najbardziej znanym graczem na świecie?
Bobo Minecraft?
Poza Julinie Kloc. I uwaga, to jest nie 0,001% chance, bo takie też często.
<laughs> Nie, nie, nie.
Nie.
Otóż nie, to jest...
Nie, nie sami.
O nie!
Nie, nie jakiś Monaco, nie Samir Bro, nie.
Samir nie, Samir nie. Albo Mr. Gaming też.
Uwaga, chodzi o The Pro Bro.
Ty bro, bro! A teraz w ogóle patrz, co ten gościu w ogóle kmini, to ja za bardzo nie...
Stary, nie wiem, on chyba się najadł trochę dziwnych gumi jagód, mam wrażenie.
Okej! On się najadł gumi jagód, tak mi się wydaje, chłopie, bo on tutaj...
Jakby, co jest z tym trikiem, bo trochę nie wiem.
Ty! On w ogóle chyba straszy tego indyka, chłopie, on go przepędza normalnie, do zagrody go woła.
A na tym to polegało, bo przecież tam indyki nie chodzą.
No. Po! Jo!
Aha, no to fajnie.
Ale przeskoczył. Ej, dobra, wiesz co mi się wydaje?
A ja nie lubię tego triku, bo zawsze mi jest przykro, że ja takiego nie mam.
Mi się wydaje, a wiesz, że w ogóle ja potrafię robić super slajda, a ty, Aberka, potrafisz robić super slajda?
Znaczy, że nie umiem. Stary, w 3/4.
O, a wiesz, że Bobek potrafi zrobić pełnego super slajda?
Dobra, dobra, ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No.
Halo? Ale to ty dzwonisz, Bobo. To ty dzwonisz.
Aha, chłopie, Bobek umie zrobić takiego super slajda, że jeśli nie wiecie, że Bobek zrobi super perfekcyjnego super slajda, to wejdźcie na filmik.
No. <chuckles> Wyjaśnienie. Nie, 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 teraz jakby beka beką. Widziałem, Bobek zrobił poradnik i uwaga, bo to jest ciekawe.
No. O.
W odcinku, który nagrałem tuż po twoim poradniku, faktycznie zrobiłem swój rekord w długości jakby, no, tego water slide'a.
No. Uuu. Więc polecam gorąco, ludziska, super slajdzik!
Jakby serio, serio, no.
Bo jak Bobek zrobi super slajdzika, no to chyba wy też musicie zrobić super slajdzika. No albo jesteście aberką lamusem. Patrz, w ogóle, wow, ten skin jest giga zapomniany. W ogóle tym skinem już nikt nie gra, chłopie, tym ciastkiem. Ej, widzisz?
Stary, to prawda, ale od kiedy ja do odcinków wrzucam mity, to trochę jakby zwracam uwagę.
No.
Na przykład z tym skinem było tam parę mitów, więc jakby ja na przykład sobie przypomniałem o tym.
To,
W ogóle jest taka sytuacja w Stumble Guys, że tych skinów jest tak dużo, że na przykład jak nagrywaliśmy odcinek do mnie na dzisiaj, to stary, wiesz, grałem Cristiano Ronaldo, no nie?
ale wiesz. No.
I to był pierwszy raz od naprawdę mega dawna, kiedy w końcu mogłem wziąć skin jakiś, który nie jest nowy i wiesz, i znowu sobie pograłem, bo zawsze gramy nowymi skinami, no nie?
No. To. Bez kitu, no bo tak jednak widzowie lubią nowe skinki.
Patrz.
A może jednak lubią te stare?
No tak, tak.
Napiszcie w komentarzu, bo może jednak widzowie lubią te stare.
Tak, ja na przykład giga lubię Ronaldo, czy w ogóle mnóstwo innych skinów starszych, no.
No.
No ja już nawet nie chcę mówić o Golden Banana, bo to jest oczywiste, ale każdy skin praktycznie co drugi jest mega fajny, nie?
No ja tak samo, naprawdę. Ty, a patrz teraz, gościu Rindor! Aha, to jest ten trik z tym bananem i z tym odbijaniem się tych typów.
Ej, ej.
Ale wiecie co? To mi się wydaje, że ten trik jest dobry, ale giga ciężki do zrobienia. Tu jest dosłownie tak trzeba uważać.
Stary, ja kiedyś tak 2 miesiące temu z Wojanem to przetestowałem, że staliśmy we dwóch i były dwa banany.
No.
I faktycznie to mega dobrze zadziałało, ale wiesz, o co chodzi? Bo wystarczy jedno uderzenie i już przegrywasz, więc jakby to jest genialne, gdyby poświęcić tak z godzinkę, dwie i wyskilować się na maksa, żeby dowiedzieć się, jaka odległość między bananami będzie ta idealna, nie?
Ta. Żeby ustawić. No, zgadzam się z...
Czaisz.
Aha. Ej.
Absolutnie. Absolutnie. Absolutely.
Ale stary, to jest przecież normalna gra.
Basic.
No nie miałeś czegoś takiego nigdy, chłopie.
Super slide in Ohio.
To jest...
Każdego dnia w to gram, każdego, stary.
Aha, a teraz...
Mama jak mnie usypia, to coś takiego mi daje.
Amety Snakes! Chłopie, to jest serduszko z Amety Snakes.
No. Absolutely normal block dash in Ohio.
Ty, a w ogóle ciekawe kto wygra. <laughs> Jak oni tak wszyscy spadają na 3-4.
Stary.
Ciekawe kto wygra.
It is snakes.
<laughs> O, to dobre. Wow, teraz ten super randki.
Ej, on oszukał, bo on powiedział, że no trampolin, a dotknął trampolin.
Aż sprawdzimy, poczekajcie, zobaczymy.
No dotknął na początku. Znaczy, ja wiem, że go to nie odbiło i wiem, że się czepiam, ale bardziej dla beki to powiedziałem, że wiesz, no dotknął na początku.
Pierwsza. A, że tak po prostu pocałował, o to ci chodzi, tak dzióbeczkiem.
No tak, tak, tak. No.
Dzióbeczkiem musnął!
<chuckles>
Ale wiesz co mi się wydaje, tak i tak zrobił koksuwa normalnie, oho.
Boli? A? The problem.
O, Co? Ej, dobra, Probro jest takim koksem, ludziska, że patrzcie.
Nie, no ja bym chciał go poznać osobiście. Wy powiecie, każdy ma pewnie taką osobę, którą chciałby poznać.
Naprawdę, no zobaczcie, co on robi.
Na przykład, nie wiem, ja bym chciał poznać Roberta Lewandowskiego, Cristiano Ronaldo, spoko.
Bu. No. Ale The Probro też.
Ale tak najbardziej na świecie, tak w głębi serca marzę o spotkaniu ProBro.
<laughs> Ty, a co jeśli to jest jakiś, nie wiem, normalnie...
Naprawdę. Robert Lewandowski.
O, <laughs> jak to jest Robert?
W wolnym czasie.
Znowu był The Probro, co on wymyśli?
The bro, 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 bro.
Wow, pa, jak typ normalnie przeskakuje, a teraz Humble Stumble.
Nie, naprawdę uwielbiam ProBro. Uważam, że on sprawił, że ludzkość po prostu, wiesz, jakby poszła w dobrym kierunku.
Instant. Nie. Stary, moim zdaniem ludzkość nie zasługuje na The Probro.
Absolutnie. My go bardzo potrzebujemy, ale absolutnie ostatnie, co można powiedzieć, to, że na niego zasługujemy.
Stary. Ta. Otóż to i cały Stumble Guys moim zdaniem nie zasługuje.
Wspaniały człowiek, mentor, filantrop.
Wow, a teraz patrz, co to ten gościu tu... Aha!
Co tam robi indyk?
Indoor stary spadł!
Aha, bo to jest ten, wiesz, nie skin, tylko jak były indyki tam w listopadzie, to taki prawdziwy.
No. Ta. Ja myślałem, że to skin w ogóle był, a to tak, wow!
Co on robi? Gość se do Ohio na spacer idzie, nie?
<laughs> Bez...
Kurde.
Jeszcze dotknął go!
Co?
Co?
Jakby na tym stanął!
Poczekaj, on w ogóle jumpnął na niego czy obok? Poczekaj, na niego... No tak,
Nie no, gdyby ten indyk stał w miejscu, to pewnie by jakby to lepiej wyszło, no.
no, to tak, ale jednak indyk spychał tego ty... What?
Ej, jak myślisz, kto wygra?
Co? Ej, poczekaj, bo to było tak, że indyk... Poczekaj, indyk go dotknął w tym momencie, patrz, i nagle... BUM!
No chyba, że on cięcie zrobił po prostu, bo trochę dziwne.
Nie wiem, to było Wow! A tu jest spin go run bez... Aha, i oni są już od razu na samym końcu, no tak, no faktycznie, słuchajcie, całkowicie normalne.
Absolutely normal. In go round. W prawdziwym Ohio. O, a kto to?
Znowu The Pro Bro!
A kto to?
Jak ten chłop Wow!
Patrz, miał 0% szans.
Przypał? Otóż nie! Otóż nie, otóż nie, 0%.
Otóż nie. Bo jego najlepszym kolegą jest 0,0001% chance.
Dla niego najlepszym przyjacielem jest ta jedynka, chłopie. Jak te indory w ogóle skaczą, chłopie.
Tak. Batman.
Pa, no patrz, co w ogóle to się wydarzyło, tak szczerze. Tutaj bum, jakieś, nie wiem, niesamowite wybicie. Tutaj na trampolinę trafienie i jeszcze na...
No.
Nie, no to jest naprawdę...
Tak, i jeszcze w ogóle się utrzymał jak totalny Szefito los papito.
Tak, to jest tak za mocne, że serio, ludziska. Batman naprawdę zrobił robotę. A teraz, aha.
Najzwyklejszy Paint Splash, jaki kiedykolwiek zagrałem, stary. Nigdy nie widziałem bardziej podstawowego Paint Splasha.
To ci powiem, że ty naprawdę dziwaczny te Space Splashe.
Powiesz, ale przecież to jest Stumble Soccer. Nie. Najzwyklejszy Paint Splash na całym świecie.
No tak, no tak, no faktycznie, ludziska.
Nigdy nie widziałem bardziej podstawowego.
W ogóle powiedz mi, gdzie ta piłka jest, bo ja za bardzo piłki nie widzę.
Nie ma. Nie ma, bo to jest normalne, stary, właśnie na Paint Splashu.
Aha, że się...
Widziałeś kiedyś na Paint Splashu piłkę? No nie, no właśnie.
Znaczy, a widziałeś kiedyś na soccer farbę?
Mówię, najzwyklejsza wersja.
Stary, za każdym razem widzę, że na przykład murawa jest zielona, jest pomalowana.
Aha! Ło!
No.
To ten guru co robi, ale jednak wiecie co? The Pro Bro by zrobił to...
Jednak The Pro Bro...
O! Pa!
The Pro Bro!
Pro Bro! Ale patrz, patrz jak on z jaką łatwością, chłopie, pa!
No!
Puu!
Widać, że Pro Bro ma po prostu więcej tej energii.
No naprawdę!
Ja widzę w nim, ja widzę w nim.
Oj, patrz, cyk, za norma... Oj, znowu, dwa sejfiki!
Zobacz, on mógł przejść dołem, mógł, ale tego nie zrobił, bo on jest zbyt odważny.
Mógł, ale patrz, dosłownie, chłopie, to nawet, patrz, tutaj cyk elegancko i tutaj patrz, jak, patrz ile miał czasu!
Mógł iść prawą.
Miał czasu masakrycznie dużo!
Nie chciał, nie chciał. On ma big cojones.
Ale to jest The Pro Bro, okej, o!
O, Bobek, to chyba twój filmik, co?
Ludziska, to jest takie łatwe, że teraz przeskoczy na drugą stronę, teraz znowu, ta, raz.
Gościowi raz w życiu wyszło. Ludziska, to jest takie łatwe.
Chłopie, o, dotknął wodę! Widziałeś? Patrz! Pa!
Pokaż.
Dotknął wodę, pa! Pa!
Nie.
Poczekaj, moim zdaniem dotknął, jeszcze raz!
Nie. Nie.
No chłopie, dotknął wodę, jeszcze raz, patrz!
Nie.
No może, no może, no może nie.
Nie. A?
<laughs> Ale wiadomo.
Ale jakby dotknął, to też i tak bym mu to zaliczył szczerze.
O, to ja wiesz, że ja miałem, jak nagrywałem ten odcinek, kilka takich prób, że dotknąłem serio wody leciutko i poleciałem dalej, dosłownie brzuszkiem, tak centymetr.
Ej, no to musisz być strasznie dobrym graczem, Bobek, w takim razie.
No, ale nie jestem tak dobry jak The Pro Bro!
Wow! Ej, to było mega mocne, bo wiesz, to było przy samej Co?
I patrz, patrz, to było przy samej krawędzi! On patrz, jak to wyczekał!
Ej, co za gość!
Nie, no to jest za mocne, ludziska!
Ej, strasznie mocny gość.
A wy jeśli lubicie takich więcej odcinków, jak Pro Bro robi super blokodaszu, subik, łapeczka i naprawdę, bo Pro Bro nie przyjdzie do was w nocy i będzie lipa.
The Pro Bro.
Pozderki. <laughs>